Po tym jak Caroline Derpieński przeszła internetową wiwisekcję, rzucili się na nią dosłownie wszyscy, zahaczając o portale branżowe Jupiterów, kończywszy na pani Irenie spod pobliskiego mięsnego.
Zamknij mordę!
Ale kto by pomyślał, że jakaś randomowa Karolina, pilna uczennica z bogatego domu, stanie się celebrytką, która dziś wygląda bardziej, jakby została wygenerowana przez AI.
Chanel czy Balmain?
Chanel.
Najdroższa para butów w mojej szafie.
Jimmy Choo w kryształach 17 tysięcy dolarów.
Bo któż normalny wrzuca tyle selfików z dzióbkiem, łamiąc przy tym regulamin wszechmaterii. Swoją drogą, drogie panie, zalecane jest o ograniczenie robienia dzióbków do fotografii. Poważka, coś co ma wyglądać przesłodko, przypomina bardziej środek dupy, która tydzień nie widziała klopa. I nie takiej spod uniwersum sportowy świr, bardziej takiej spod kategorii Celulit Entertainment. Patrząc na jej wygibasy w internetach, można by pomyśleć, że o atencji marzyła już za czasów epoki kamienia łupanego. Ciągle jest jej mało, jakby wciąż była dzieckiem, która codziennie chce nową zabawkę. Śmiem stwierdzić, że przez długie lata bacznie obserwowała innych, by w końcu stworzyć siebie, o jakiej zawsze marzyła. Modelową celebrytkę, tak odrealnioną, że można by pomyśleć, że to hologram, a nie człowiek.
Jaka według Ciebie powinna być kobieta stylowa?
Ubrana w najdroższe ubranie.
I to jest taką kwintesencją stylu, bo czasami moim zdaniem te najdroższe ubrania niekoniecznie prezentują się dobrze.
Coś w tym jest, ale teraz jest ogromna moda na taki styl old money.
I to nawet nie jest tak, że próbuję jej ujmować w ten sposób. Chyba wszyscy mi przyznacie, że jest w tej adeptce coś, co mega odtrąca. Kontrowersyjna, irytująca i w gruncie rzeczy nieciekawa. Dziewczyna w zasadzie nie posiada żadnego talentu. Sama dumnie o tym mówi, nie trzymając się za jajka. To jest, nie jesteśmy w Mam Talent. Nie uważam, że każdy, kto pokazuje się publicznie, winien żonglować jorkami z jednym kółkiem od rowerku, no ale wypadałoby się czymś pochwalić, skoro już tu jesteśmy. Ta kobieta komentarzy o sobie wcale czytać nie musi. I nie dlatego, że ma od tego ludzi czy lektora ku uciesze plebsu. Po prostu doskonale wie, że nie znajdzie tam wiele pochlebstw. Widać, że te wpisy w głębi duszy chwytają ją za serce, zwłaszcza te pokroju, że wygląda jak chłop z getta lub majster z budowy. Ale jak to możliwe, że kilka lat i kilkadziesiąt tysięcy złotych włożonych w urodę później spotyka się z takimi opiniami? Karolina pewnie by się wściekła, ale Caroline to po amerykańsku wyluzowana, więc wszystko jest git majonez. Więc kiedy dziennikarka jednego z portali zapytała ją o komentarze, Caroline z uśmiechem odpowiedziała, że wkrótce zamierza poddać się operacji przyczepiania penisa, co jej zdaniem ma być zabawnym nawiązaniem do hejterskich uwag. A może miała na myśli jego usunięcie? Bo ciul tak naprawdę wie, co kryje się w mrocznych zakamarkach jej różowej bielizny.
Jeżeli chodzi o to, co planuję, jest to coś, co zatrzyma mojego milionera na zawsze przy mnie. Chcę, aby czerpał z naszego związku jak największą satysfakcję. Także za kilka dni wracam do Miami. Jestem już w trakcie konsultacji, co prawda online z kilkoma klinikami, ale kiedy tylko wyląduję w Miami, od razu biegnę i poddam się zabiegowi.
Dosztukowania, przyczepienia sobie narządu męskiego jako pierwsza Polka i pierwsza kobieta na świecie, żeby mój partner miał większą satysfakcję w łóżku oraz oczywiście, żebym miała gwarancję, żeby mnie nie zostawił.
W świecie Caroline wszystko kręci się wokół Caroline, natomiast w świecie Derpieński wszystko kręci się wokół Derpieński Caroline. Mimo to Mirabelka wydaje się być osobą, która średnio radzi sobie z krytyką. W końcu musi być świadoma, że obnoszenie się z bogactwem, przechwalanie drogimi ubraniami oraz związek z dużo starszym, rzekomym miliarderem nie zyska jej sympatii. Karolina wydaje się być zdominowana przez potrzebę podziwu i pragnienia sławy. Jednak bez żadnego wyjątkowego talentu trudno jest pogodzić te dwa uniwersa. Kiedyś w Białymstoku Karolina wydawała się mieć pewne zdolności. Jest córką nauczycielki, uczyła się dobrze i miała ambicje studiować architekturę. Podobnie zresztą jak Fagata, słynna bitches spod Konina, której korci by dupala nie wypinać. No ale co zrobić? Świat reflektorów kusił bardziej niż lata nauki u boku mądrali, więc i jedna i druga poszła tam, gdzie czuje się najlepiej. Uczęszczała również do szkoły muzycznej, gdzie grała ludziom na nerwach, a także na fortepianie. Trenowała także taniec u boku Pudziana przebranego za Shreka i ogólnie ambicja to jej drugie imię. Jej mama była elegancką, światową kobietą, która dobierała buty Armani do sukienki z Pepco. Taka sytuacja. Ostatecznie kilka lat po maturze, która według jej ustaleń była napisana najlepiej w całej szkole, ta zdecydowała się na studia zaoczne z zarządzania na wyższej szkole robienia hałasu i popeliny. Co do matury, celebrytka faktycznie twierdzi, że napisała ją najlepiej w całej szkole. Szkoda tylko, że ani dyrektor, ani nauczyciele nie potwierdzili tego faktu. Teraz zachodzi bardzo ważne pytanie. Czy adeptka faktycznie wierzy w to, co mówi, czy po prostu wciska ten kit świadomie, żeby zrobić z siebie kogoś, kim w rzeczywistości nie jest? Jakby mało było hecy na wietrze, z ustaleń jakiegoś wąskiego wynika, że jej partner wcale nie jest miliarderem. Nie prowadzi Amazona, podobno nawet nie rzuca łabędziom chleba, by zaoszczędzić na jedzeniu. Caroline zaś mieszka na przedmieściach Miami, gdzie opiekuje się domem dziecka dla pokrzywdzonych kaczek i kur. Ale przejdźmy sobie do roku 2000. Wtedy to właśnie przyszła na świat, czarując blaskiem nawet pielęgniarkę patrzącą, jak wychodzi z puśki. Rocznik 2000 wzwyż, no moi kochani, nie ma co się oszukiwać, raczej nie pamięta świata sprzed internetu. Ledwo pamiętają o takich kreskówkach jak Krowa i Kurczak czy Johnny Bravo, co już w ogóle nie sprzyja dalszemu rozwojowi. Gdy Mirabelka miała lat 16, wielokrotnie słyszała o tym, że ładna z niej kobitka, do tego ten wzrost, coraz to częściej dochodziła do wniosku, że powinna zostać modelką. Wówczas zamieszkiwała w Białymstoku i chyba tym razem daruje sobie komentarz o Krzysztofie Kononowiczu. Karolina zgłosiła się na konkurs organizowany w jednym z centrów handlowych. Dostała nawet jakieś tam wyróżnienie i plastikowy medal zrobiony ze stali. Po tym przedsięwzięciu zaczęła się umawiać z jakimiś fotografami, plepsiakami, a nawet chodzić na castingi do jakiegoś gówna. Caroline w końcu dorwała swoje pierwsze wielkie zlecenia. Reklamę lokalnych salonów sukien ślubnych i polskich lakierów do paznokci. Nawet udało jej się przebić do prasy o zasięgu krajowym.
Zaliczyła też parę pokazów mody, ale coś mi mówi, że bardziej niż modelowanie wciągała ją coś innego. Liczba followersów na Instagramie, bo w końcu Instagram to jej królestwo, jej majestat, jej godność.
To jest wasz majestat, wasza godność.
Karolina jest jak rak, który trzyma się kurczowo swojego celu, zdobycia sławy za wszelką cenę. Jak mówią portale plotkarskie, ta podobno zgłosiła się nawet jako statysta do filmu Stewarda. Tak, tego samego Stewarda, o którym myślicie, ten odrzucił jej propozycję, bo była po prostu za mało dwunastoletnia. A potem pojawiła się nawet w pytaniu na śniadanie jako modelka, gdzie makijażystka ma pokazać na jej, jak optycznie powiększyć usta. Nie była to jednak kariera godna jej ambicji. No ale no cóż, życie influencera to zupełnie inna bajka, jak koło hamsterskie, raz wprawione w ruch, kręci się samo. I nawet jeśli początki Caroline są co najmniej podejrzane, to kto by się tym przejmował? Przecież można być nawet znanym z fejkowych followersów, bo ci fejkowi przyciągną tych prawdziwych. Tak to działa w tym pierdolniku na kółkach. A mimo to, przeciwko temu, co może myśleć Derpieński, przebicie się przez warstwę gówna i pozłotki jest u niej tak łatwe jak bułka z masłem. Ale to może dlatego, że tak bardzo rzucają się w oczy jej kompleksy, lęki, że może nie jest taka wyjątkowa, jak przez całe życie wmawiała sobie, że jest. I czemu mimo tych wszystkich zaplanowanych, ustawionych i wystylizowanych zdjęć, na których ma przeważnie nałożony cienki makijaż, czuje potrzebę retuszowania swojej buźki do poziomu awatara wygenerowanego przez sztuczną inteligencję? Oto pytania, na które odpowiedzi nie ma i nigdy nie będzie. Zobacz odcinek o Dagmarze z Królowych Życia. Powodzonka!